Witam, tutaj jest tak kolorowo z tymi kwiatami, że po prostu aż zapiera dech w piersiach. Już nie będę mówił, jakie tutaj zapachy się rozchodzą u tych wszystkich kwiatów. A jeszcze oprócz tego ptaszki ćwierkają dookoła. Po prostu tu się mieszka jak w parku dendrologicznym. Możecie zobaczyć, ile tu kwiatów. Hortensji Wam dzisiaj nie pokażę. Pokażę Wam 1 maja, jak wyglądają, jak rosną. Ocenicie, czy prawidłowo, czy też nie. A dzisiaj wyciągnę taki sznurek tych tutaj o. Oczywiście przechodzę koło tych czterech pięknych hortensji, ale zostawimy to na 1 maja, żeby też można było zobaczyć, jak to sobie rośnie. A więc możecie zobaczyć, o, pięknie tutaj kolorowo. Proszę bardzo. Jakie zapachy, same zdrowotne eliksiry. Eliksiry.